Kiedy należy oddać dzień wolny za święto wypadające w sobotę? Zgodnie z artykułem 130 paragraf 2 Kodeksu pracy każde święto przypadające w innym dniu wolnym niż niedziela obniża wymiar czasu pracy o 8 godzin. Jeśli zatem pracownika obowiązuje miesięczny okres rozliczeniowy, dodatkowy dzień wolny za 6 stycznia należy wykorzystać w styczniu. Okres rozliczeniowy to przyjęty w danym zakładzie pracy okres, w którym następuje rozliczenie czasu pracy. Pracodawca może z góry wyznaczyć dzień wolny za święto wypadające w sobotę lub pozwolić pracownikowi wybrać taki dzień. Dodatkowy dzień wolny nie będzie przysługiwał osobom, które w tym dniu będą przebywały na zwolnieniu chorobowym, na urlopie macierzyńskim lub na urlopie bezpłatnym. Przykładowo, jeśli pracownik był chory do 5 stycznia albo będzie chory od 7 stycznia, to wtedy należy oddać mu dzień wolny za 6 stycznia.